Witam, chciałem zaprosić Państwa do katalogu firm pod nazwą bazafirm.pl. W naszym katalogu można reklamować swoje firmy, zyskać link do follow do strony firmowej. Na stronie głównej i w każdym województwie można wstawić własny tekst, tak jak tu w tym miejscu, i reklamować, z linkiem oczywiście. Dodając firmę do katalogu, promujemy go również na naszych portalach social media, na Facebooku, Twitterze, LinkedIn i wielu innych. Można dodać firmę bezpłatnie w pakiecie mini albo w pakiecie standard, który obejmuje mapkę lokalizacyjną, opis firmy, słowa kluczowe. Jest on również reklamowany w naszych portalach social media. Wpis jest oczywiście dożywotni. To są nasze portale social media. Facebook. To jest specjalna strona do lajkowania, to można dodawać komentarze bezpośrednio w naszym katalogu. Tu są firmy, które są reklamowane. Mandagas na przykład. To jest Facebook, to jest Twitter. Też mamy własne okienko Twittera, a w nim firmy, które są reklamowane. Na LinkedIn posiadamy również nasze konta służące do reklamy wszystkich naszych wpisów standard. Google Plus już nie ma, ale promujemy firmy na Bloglovin oraz na dobrej i dużym portalu Zblogowani. Na tym portalu też pojawiają się wszystkie nasze wpisy standard. Na FeedBurner, to jest czytnik RSS firmy Google, tam też się wszędzie pojawia. To jest właśnie spis tych wszystkich firm. Mamy własny kanał RSS, który jest podawany dalej. Mogą sobie ściągać różni użytkownicy też te firmy. Posiadamy również blog, na którym reklamujemy, można wstawiać własne teksty w różnych kategoriach, takich jak biznes, budownictwo, dom, medycyna, motoryzacja, produkcja, reklama, transport, turystyka, usługi i zdrowie. Wystarczy tylko kliknąć, tak jak tutaj link, dodaj artykuł w dziale i wstawić tekst.
Zapraszamy do naszego katalogu bazafirmy.pl.